Dzień dobry. W tym filmie przedstawię styropian grafitowy Styropmin Passive Pro trzydzieści jeden siedemdziesiąt. Jeden z najbardziej zaawansowanych produktów do izolacji ścian i nie tylko. Teraz zważymy paczkę styropianu. Styropmin Passive Pro trzydzieści jeden to płyty elewacyjne klasy premium, zaprojektowane z myślą o budownictwie energooszczędnym i pasywnym. Największą zaletą tego styropianu jest bardzo niski współczynnik przewodzenia ciepła lambda zero trzydzieści jeden, co oznacza doskonałe zatrzymywanie ciepła wewnątrz budynku. Dodatkowo materiał charakteryzuje się dużą gęstością, minimum trzynaście i pół kilograma na metr sześcienny, co w praktyce oznacza nie tylko większą trwałość, ale również wysoką odporność na ściskanie do dwóch przecinek jeden tony na metr kwadratowy. W badaniu na ściskanie ten styropian wypadł dużo lepiej niż deklarował producent. To naprawdę świetny wynik, który świadczy o wysokiej jakości produktu. Płyty są więc nie tylko ciepłe, ale również solidne i odporne na uszkodzenia mechaniczne. Jeśli szukają Państwo trwałego, ciepłego i uniwersalnego styropianu do izolacji energooszczędnej, zapraszamy do zakupu w naszym sklepie internetowym styro dwadzieścia cztery kropka p l. Nasi doradcy pomogą dobrać najlepszy wariant do Państwa inwestycji.